Stan wyjątkowy w Nowym Jorku. Nowa epidemia Nowy Jork, stan wyjątkowy. Powodem nowa epidemia. Gubernator stanu Nowy Jork wprowadził stan wyjątkowy na terenie tego stanu. Więcej ludzi umiera z powodu przemocy z użyciem broni niż z powodu COVID-19, powiedział polityk, ogłaszając siedmioczęściowy plan walki z problemem przestępczości. Zapowiedział także wojnę graniczną z przestępcami. Gubernator stanu Nowy Jork Andrew Cuomo wydał po raz pierwszy w historii tego regionu zarządzenie wykonawcze o stanie wyjątkowym spowodowanym nasileniem przemocy z użyciem broni. Polityk nazwał sytuację epidemią. Przeszliśmy od epidemii COVID-19 do epidemii przemocy z użyciem broni. Więcej ludzi umiera z powodu przemocy z użyciem broni niż z powodu koronawirusa, ocenił Cuomo. Decyzja została wydana we wtorek w następstwie strzelanin odnotowanych w całym stanie w długi weekend Dnia Niepodległości. W tym czasie ponad 50 osób zostało postrzelonych. Najwięcej w mieście Nowy Jork, gdzie zginęło 26 osób oraz w Buffalo, gdzie zmarło 14 osób. Władze nie poinformowały dotąd, ile osób zginęło od kul. Lokalne media wskazywały na jedną ofiarę śmiertelną strzelaniny na Long Island. USA, rekordowa sprzedaż broni. Według biura gubernatora rozporządzenie jest pierwszym w ogóle w USA określającym przemoc z użyciem broni palnej jako stan klęski żywiołowej. Ma to być część kompleksowej strategii tworzenia bezpieczniejszego Nowego Jorku. Chcę, aby wszyscy w stanie zrozumieli zakres problemu, wyjaśniał Cuomo. Zapowiedział m.in. utworzenie biura do spraw zapobiegania przemocy przy użyciu broni w ramach Stanowego Departamentu Zdrowia. Ma ono powołać nową Radę Gubernatora do spraw ograniczenia przemocy przy użyciu broni, dla koordynacji działań między stanem, władzami lokalnymi oraz lokalnymi społecznościami. Siedmioczęściowy plan batalii z narastającą falą przemocy z użyciem broni palnej obejmuje m.in. traktowanie przemocy z użyciem broni jako zagrożenia dla zdrowia publicznego. Powstrzymaniu napływu broni do stanu Nowy Jork służyć będzie wojna graniczna. Podjęte zostaną też działania w celu odbierania jej przestępcom. Kompleksowa strategia obejmuje również inwestycje wartości 138,7 milionów dolarów w programy interwencyjne i prewencyjne, w tym programy angażujące zagrożoną młodzież w letnie oferty pracy i programy aktywności społecznej, informuje biuro gubernatora.